100 godzin postu mieszanego gwoli ścisłości, czyli około 40 godzin postu takiego 100% na wodzie. Potem trochę soku, trochę smoothie, potem znowu około 20 godzin postu. 20, 24 mniej więcej. Tak to jakoś wyszło. Smoothie i kolejne 20 kilka godzin postu. A także taki program oczyszczający tym razem sobie zafundowałam. Dzielę się tym z Tobą w ramach ostatniego cyklu tutaj vlogowego, właśnie a propos oczyszczania, a propos postu, budzenia mocy ciała, bo to niesamowicie pobudza ciało, organizm do naprawy, do regeneracji, do oczyszczania, do pozbywania się tego wszystkiego, co nam zalega, co powoduje, że później powstają różne choroby. A więc tak, pierwszy raz aż tyle. Fakt, że były to nie takie 100% postu, tylko jednak z tymi sokami pomiędzy, ale jestem bardzo zadowolona, bo nie przypuszczałam nawet, że tak łatwo to pójdzie. I nie spodziewałam się, że z taką lekkością to wszystko przebiegnie, dlatego że ostatni trzydniowy post robiłam 2 lata temu chyba, a tak to cały czas raczej takie jednodniowe, 40-godzinne mniej więcej zazwyczaj wychodzą, także jestem super zadowolona. Zrobiłam więcej niż spodziewałam się i niż planowałam. Jestem po pierwszym posiłku dzisiaj i w ogóle od wtorku tak <laughs> naprawdę pierwszy posiłek, bo wtorek wieczorem był ostatni, dzisiaj mamy sobotę, czyli środa, czwartek, piątek, no i sobota, prawie 4 dni. I co wleciało na pierwszy posiłek taki stały? Jak sądzisz? Możesz obstawiać w komentarzu. Ano, wleciały nic innego jak winogrona. Dlaczego? No, owoc bogów. Owoc bogów. Nie bez powodu chyba jest to owoc bogów i jest tak nazywany i tak ukazywany w różnych mitach i nie tylko mitach, bo faktycznie winogrona, teraz nie powiem Ci dokładnie wszystkich zalet winogron, bo po prostu ich nie pamiętam. Natomiast gdzieś w jakiejś książce właśnie swego czasu czytałam, że winogrona też bardzo mocno pobudzają organizm jeszcze do oczyszczania, dodają dużo energii, wiadomo, węglowodany, ale te zdrowe węglowodany, bo słuchajcie, jest taki wielki mit po prostu we we wszechświecie, tak, w naszym świecie, szczególnie tym dietetycznym, który mówi, że owoce są takie po prostu groźne, cukier jest taki groźny. Tylko nikt nie mówi, że cukier, ale to ten sztuczny cukier, nie cukier z owoców. Jeżeli twój organizm ma się uleczać, to on się uleczy na naturalnych produktach. Oczywiście teraz ktoś powie, no dobra, ale jakie naturalne produkty, przecież wszystko jest nawożone, pestycydy i tak dalej. Oczywiście, cudownie byłoby mieć krzak winogron wokół domu i stamtąd sobie te winogrona zrywać. No ale nie ma tak. Więc niestety trzeba się pogodzić z tym, co jest i radzić sobie z tym, co jest. A i tak, i tak w obliczu wszystkich innych alternatyw to jest to najlepszy wybór. Możesz sobie poszukać w internecie, na pewno są takie informacje. Jak trochę bardziej poszukasz, bo jak będziesz patrzeć na pierwsze trzy wyniki w wyświetleniach w Google, to pewnie się będą wyświetlać jakieś tragedie na temat postu i ostrzeżenia, dlaczego tego nie robić. Ale jak sobie weźmiesz i poszukasz trochę bardziej, trochę dalej, no to będzie tego pewnie więcej, lepiej. A może masz jakieś swoje doświadczenia, także też możesz się ze mną podzielić tymi doświadczeniami. Bardzo chętnie poczytam o nich tutaj w komentarzu. No i co? No czuję się znakomicie, czuję się lekko, czuję się świeżo, czuję się tak, tak po prostu jakby zeszło ze mnie mnóstwo jakichś rzeczy. O, przy okazji oczywiście dużo medytacji, dużo aktywności, dużo zimnych pryszniców. Tak, miałam ostatnio problem z zimnymi prysznicami, wyobraź sobie. A kto mnie zna, to wie, że ja i morsowanie, i zimne prysznice, a ostatnimi czasy był z tym problem. I tym razem po prostu post jeden, drugi, trzeci dzień i te zimne prysznice z taką lekkością, z takim wręcz pragnieniem ciała. Jakby chciało powiedzieć, tak, daj mi, to jest dla mnie dobre. Więc fantastyczna sprawa. Jeżeli nigdy nie robiłeś takich postów, czy jakiegokolwiek oczyszczania organizmu, nie mówię o oczyszczaniu jakimiś tam ziołami, że cię to tam czyści, goni do toalety i tak dalej, z pasożytów i tym podobne, bo to już są specjalistyczne mieszanki. I oczywiście można, wskazane nawet, żeby sobie coś takiego <laughs> urządzić od czasu do czasu, ale nie trzeba robić takich zaawansowanych rzeczy. Można zrobić post na lajcie, po prostu na lajcie. I na początek wprowadzić sobie okresowe posty, a z czasem wprowadzać coraz dłuższe te okna, gdzie pościmy i coraz krótsze okno, kiedy jemy, i potem w naturalny, bardzo naturalny sposób wchodzi się w pierwszy dzień postu, takiego 100-procentowego. On jest zazwyczaj trudniejszy, natomiast jak sobie go przejdziemy raz, drugi, trzeci, dziesiąty, no to już wiemy, jak to wszystko funkcjonuje, jak działa nasz organizm, co z nim się dzieje, w jakim momencie się z nim dzieje, że te wszystkie takie ssania w żołądku, które się pojawiają i tak dalej, bo czasem słyszę, ja nie zrobię postu, bo mnie za bardzo ssie w żołądku. <laughs> Słuchaj, każdego ssie, na początku każdego ssie to jest naturalny odruch organizmu, który chce jeść, po prostu chce się nakarmić, chce się pożywić, bo zaczyna widzieć, że coś się dzieje. Natomiast to nie jest sygnał, że umierasz, <laughs> wierz mi. Ten sygnał jest bardzo, bardzo daleko. I kiedy będziesz pościć tak okresowo, świadomie, z intencją oczywiście odpowiednią, bo też nie wprowadzamy postu po to, żeby się odchudzać, broń Boże. I tu nieważne od tego, jaką masz wagę, ale post na odchudzanie to nie. To już myślę, że dzisiaj żyjemy w takim świecie, że każdy wie, że postu się nie robi na odchudzanie, tylko że należy jeść, jak się chce odchudzać, redukować kalorie i tam cały, cały proces oczywiście jest do tego. W każdym razie tak patrzę, jakby tutaj uchwycić jeszcze lepszy kadr <laughs> na końcówkę, ale chyba nie ma lepszego tak między tymi drzewami. Lepiej tak, niż jak mi drzewo z głowy wyrasta. W każdym razie tak, warto sprawdzać, warto testować. Zachęcam Cię do tego, żeby sobie sprawdzić, choćby według tego schematu, o którym ja mówiłam 3 dni temu we wcześniejszym vlogu, albo zacząć, tak jak powiedziałam, na początek w ogóle od okien żywieniowych, czy od ograniczenia jakichś produktów może w pierwszej kolejności, a potem dopiero przechodzić krok po kroku, krok po kroku, krok po kroku i wtedy to wychodzi tak naturalnie, że po prostu ciało czujesz, że jest ci wdzięczne, a nie, że ty się z nim siłujesz i walczysz. Dobra, tyle ode mnie dzisiaj. Zapraszam serdecznie do obserwowania, zapraszam Cię na kolejne vlogi i oczywiście na wyzwanie Przebudzenie Mocy, z którym ruszamy już w poniedziałek. Także klikaj w link pod spodem, który jest w opisie i zapisz się. Zapisz się, będziemy budzić moc ciała, moc umysłu i moc emocji. Nauczysz się, jak czerpać z tego potencjału, który jest w tobie, jeszcze więcej, żeby osiągać więcej, żeby być czymś więcej, kimś więcej, żeby było ci lepiej, lżej, wygodniej, przyjemniej, żeby nie trzeba było się tak siłować ze sobą i ze życiem przede wszystkim. Także zapraszam Cię serdecznie. Do zobaczenia. Trzymaj się. Pa, pa.